Dzień dobry, Alicja Kwaśniewska. Zapraszam Państwa na prognozę pogody. Wyż z nad Skandynawii nie odpuszcza. I to właśnie dzięki niemu do końca tego tygodnia będziemy mogli cieszyć się pogodną i słoneczną aurą. Dzisiejsza noc na przeważającym obszarze kraju będzie bardzo pogodna. W centrum i na zachodzie niebo będzie bezchmurne. I to właśnie w tych regionach będzie najcieplej. Nad ranem na termometrach zobaczymy około 7-8 stopni. Nieco chłodniej będzie jeszcze na Warmii, na Suwalszczyźnie, a także w górach. Tam od 2 do 4 stopni. Jutro od samego rana bardzo pogodnie. Niewiele chmur pojawi się w Wielkopolsce, a także na południu Kujaw i Pomorza, ale będą to tylko niewielkie obłoki. Temperatura w ciągu dnia wzrośnie nawet do 19-20 stopni. Nieco chłodniej będzie nad morzem i w górach. Tam od 14 do 15 stopni. Ta temperatura będzie sprzyjać spacerom. W naszym regionie dzisiejsza noc również będzie pogodna. Nad ranem jeszcze rzeźko. Na termometrach zobaczymy około 5-6 stopni. W nocy powieje słaby wiatr z kierunków północnych i wschodnich. Również jutro czeka nas bardzo pogodny i słoneczny dzień. Jedynie na południu Kujaw i Pomorza od czasu do czasu pojawią się niewielkie chmury. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do 18-19 stopni. Słońca nie zabraknie przez cały dzień. Na barometrach dość wysokie ciśnienie. W południe wyniesie ono 1026 hektopaskali i w najbliższych dniach powoli zacznie spadać. Sprawdźmy prognozę na kolejne dni. W sobotę w pierwszej części dnia pochmurno, po południu rozpogodzi się. Temperatura wzrośnie do 15, maksymalnie 17 stopni. W niedzielę w pierwszej części dnia pogodnie na zachodzie Kujaw i Pomorza. Na wschodzie więcej chmur. W ciągu dnia od 16 do 19 stopni. W poniedziałek na nowo bardzo pogodnie, nad ranem od 4 do 6 stopni, na termometrach od 16 do 18 stopni, czyli bardzo ciepło. Zapraszam Państwa na kolejną prognozę pogody. Do zobaczenia.